Siema, ja jestem TheCrazyRafik, a to jest moja nowa mapa Górale Kujawsko-Pomorskie V jeden kropka dwa. Jest to duża polska mapa o pięknym krajobrazie i ukształtowaniu terenu. Mapka posiada jedno duże gospodarstwo, sklep Agromet, wioskę, stację benzynową, sklep rolny wraz z skupem, skup wełny, port i młyn, mleczarnię i jeżdżącą mleczarkę, brykietownię, cukrownię, biogazownię, bujną florę, rzekę, nowe skiny upraw i ziemi. Na gospodarstwie znajdują się krowy, owce, kury, obora, budynek dla owiec, wiata do magazynowania słomy, garaże oraz wiaty, wapno, beczki z paliwem, worki z nasionami i nawozami, silosy na kiszonkę, poszczególne silosy na ziarna, pszenicę, jęczmień, rzepak oraz klepisko na ziarna kukurydzy. Nasypywanie poszczególnych rodzajów ziaren bezpośrednio na przyczepę. Pryzmy do magazynowania ziemniaków i buraków. Ponadto musicie docenić ten piękny klimat polskiej wsi. A to jeszcze kilka krótkich ujęć całej mapki. Niebawem kolejne mapy i let's playe, także jeśli chcesz być na bieżąco, to subskrybuj mój kanał YouTube. Ja jestem TheCrazyRafik. Tak, ja jestem także Rafal dwa jeden dwa jeden, który zrobił Górale V jeden i V jeden jeden, które tak zachwalaliście. Czy moja nowa mapa dorównuje poprzedniczkom? Pobierz i sprawdź. Miłej gry. Siema, ja jestem The Kur... Hej, hej! Kur... Hej, hej, ja jestem TheCrazyRafik, a to jest nowa moja ma... Mowa... Kur... Hej, hej, ja The Cre... Kurwa. Duża polska mapa. Nie. Trzeba, może sobie scenariusz napiszę.